Boguś, co ty robisz za chwyty? Boguś. Co dziewczynki? Tamten film był za długi zdecydowanie. Godzinę miał się wrzucać. Zrobimy coś na trochę mniejszej rozdzielczości, bo przecież dzieciaki pójdą spać i nie zobaczą pieska. Borys, nie wolno mu tam robić. Ej, gnojek. Ty Holendrze niedobry. Jesteś tak niedobry. Co ty robisz? Oho, Boguś chwyt za pas od tyłu. Co to za kombinacja? I jeb za ucho. Jak się patrzy, wie, że go nagrywam. Oho, swoją siostrę Bessie? Tak, to lubisz najbardziej. Co się Boguś dzieje? Swędzi łóżko? Co się stało, Boguś? Łóżko swędzi? Chodź, trochę podrapiemy. Chodź, trochę podrapiemy. Bessie. O. Co moje dwa szwabiki? Co moje dwa szwabiki? Wiecie, że razem jedziecie? Wiecie, że razem jedziecie? Ała! Ostre te igły. Ostre te igły.
Ała! Gdzie się mścić? Mścisz się na mnie? Mścisz się na mnie? Ała! Ała! Zostaw mój palec. Co tam się dzieje? A, demolka. Jaki spokojny. Spokojny mój Buniu. Bogula. Bogunia.